Dzień dobry, nazywam się Iwona Strojek, jestem dyrektorem Zespołu Szkół nr 2 w Nowej Dębie, szkoły kształcącej od wielu lat w branży mechanicznej i motoryzacyjnej. Od wielu lat, wielu 60 lat prawie kształcimy techników mechaników, techników branży CNC, informatyków, ekonomistów i dziś pojawia się już nowy kierunek technik automatyk. Realizujemy ciekawe zajęcia edukacyjne, praktyki zagraniczne. Obecnie nasi uczniowie przebywają w Hiszpanii, w Berlinie i we Włoszech na bezpłatnych praktykach w ramach Erasmus+. Mamy bogate pracownie, w których uczymy młodzież praktycznej nauki zawodu. Jeśli nie jesteśmy w stanie nadążyć za już postępem technicznym, technologicznym, zajęcia realizowane są na terenie zakładów pracy. Naszym wielkim atutem jest to, że jesteśmy w bardzo bliskim sąsiedztwie strefy ekonomicznej tarnobrzeskiej, podstrefa Nowa Dęba. Tuż obok znajduje się tak około 20 takich dużych, bardzo dużych wiodących zakładów pracy, w których nasi uczniowie odbywają staże, praktyki zawodowe, ale również dla tych uczniów proponujemy i pomagamy im w zdobyciu pracy. Takim innowacyjnym narzędziem jest nowa platforma Pracujący Uczeń, który właśnie wdrażamy w naszej szkole. Będzie to platforma skierowana zarówno dla uczniów, jak i dla pracodawcy. Poprzez tą platformę uczeń i pracodawca będzie mógł nawiązać komunikację w zakresie właśnie zdobycia nowych uprawnień, umiejętności, a przede wszystkim pracy. Serdecznie zapraszamy.